Gość Studia Bałtyk.
13 minut po godzinie 8. Dziś gość Studia Bałtyk szczególny, bo podwójny, może od tego rozpocznę. Burmistrz Darłowa Arkadiusz Klimowicz
Darłowa i Darłówka, to dlatego podwójny może, panie redaktor.
i prezes Polskiego Radia Koszalin Piotr Ostrowski.
Dzień dobry, no ja też podwójny, bo i Koszalina i Słupska przecież.
I oczywiście nieprzypadkowo taki skład dzisiaj w studiu, dlatego że punktualnie o 16 rozpoczyna się czwarta już edycja Bałtyk Festiwal Media i Sztuka, trzecia edycja z udziałem Polskiego Radia Koszalin, udziałem przede wszystkim muzycznym, ale nie tylko, o czym za chwilę.
Dzień dobry.
Tak jak powiedziałam, o 16 startujemy. Na początek pani Danuta Wałęsa.
O 16 startujemy oficjalnie, ale już wcześniej o 15 zaczynamy nieoficjalnie koncertem muzycznym orkiestry.
Symfonicznym Dolce Vita Orkiestry Filharmonii Koszalińskiej. Zakończymy w niedzielę symbolicznie wspólnym oglądaniem meczu finałowego Mistrzostw Świata, a pomiędzy, czyli między 16 dziś a późnym wieczorem w niedzielę, ponad 50 znanych nazwisk, kilkadziesiąt spotkań, koncertów, debat, słuchowisko Radia Koszalin to premiera, o czym mam nadzieję teraz opowie nam prezes Radia Koszalin Piotr Ostrowski. Panie prezesie.
No rzekłbym, że to nie tylko premiera, ale właściwie prapremiera, dlatego że mimo, że Tartak Daniela Odii ukazał się dokładnie 10 lat temu na rynku wydawniczym i no, otarł się o nagrodę Nike, o czym warto wspomnieć, to okazuje się, że jest to materiał no, niewykorzystany w postaci słuchowiska. Była próba nagrania filmu, był spektakl teatralny, była bardzo silna promocja tej książki przez wiele lat. Natomiast no, nam przypadło w udziale zrealizować słuchowisko i to się stało taką naszą tradycją już jednak, panie burmistrzu, na szczęście, że też dbamy o tę wysoką kulturę na festiwalu darłowskim i właśnie w piątek o godzinie 19 zapraszamy państwa do hotelu Apollo na prapremierę słuchowiska Daniela Odii Tartak.
A przedtem wiele spotkań, między innymi właśnie z literatami, dlatego że dzisiaj debata poświęcona polskiemu reportażowi. Znanych nazwisk jak co roku w Darłowie nie zabraknie, ja tylko powiem Materna, Pszoniak, Więckiewicz, Wałęsa, Głowacki, Sawka, Kisielewski, Szczygieł, Kucówna, Bralczyk, Czubówna, Niedźwiecki. To oczywiście tylko mały wyimek tego, co do niedzieli, czy kto do niedzieli się pojawi.
Tak, ten nasz festiwal Media i Sztuka w Darłowie, robiony teraz po raz czwarty, razem z Radiem Koszalin po raz trzeci. Bardzo dziękuję, panie prezesie, bo jesteście naszym głównym partnerem i bez was na pewno byłoby nam o wiele trudniej. To dzisiaj, mówię to trochę z pewną satysfakcją, ale trochę z takim lekkim żalem. Jedyny tego typu festiwal kulturalny na wybrzeżu, i nie tylko tym wybrzeżu środkowym, ale wręcz od Szczecina do Gdańska, bo Ciekawy festiwal z tradycjami, odbywany od kilku lat w Świnoujściu, choćby w tym roku z powodów finansowych się nie odbędzie. Nam się udaje ten festiwal rozwijać i co roku mamy więcej gości, myślę, że więcej uczestników. Już dzisiaj, teraz zapraszam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Koszalin z Koszalina, Słupska, z Piły, z regionu turystów. Naprawdę warto wpaść na ten przedłużony weekend do Darłowa, po plaży, przed plażą. Na pewno będzie ciekawie.
Na pewno będzie ciekawie. Na spotkania z kim panowie szczególnie czekacie? Bo ja nie ukrywam, że mam swój typ, a czy wy macie taki? Panie prezesie, zacznę od pana.
Ja powiem szczerze, że najbardziej lubię spotkania z dziennikarzami, <laughs> prawda, bo to moja branża, <laughs> więc czekam niecierpliwie na możliwość spotkania się z kolegami z branży. Ale bardzo fajnym, już takim trochę nieformalnym wieczornym spotkaniem są te tradycyjne, organizowane przez pana burmistrza spotkania na statku w porcie, kiedy są wszyscy naraz i kiedy naprawdę w ciągu jednego wieczora można wymienić poglądy, pośmiać się, podyskutować z mądrymi, fajnymi, interesującymi ludźmi właśnie na pokładzie.
A ja na pewno wybiorę się i zapraszam Państwa na wieczór z twórczością Andrzeja Wajdy. To w sobotę po południu. Myślę, że już wszyscy, czy przynajmniej duża część z nas będzie po pracy. I warto spotkać się z ulubionymi aktorami Andrzeja Wajdy, Wojciechem Pszoniakiem, z Robertem Więckiewiczem, ale i z samym mistrzem. Co prawda mistrz się fizycznie nie pojawi, ale cóż, dzięki nowoczesnym technikom audiowizualnym tutaj mogę zdradzić, zwróci się bezpośrednio do uczestników festiwalu Media i Sztuka w Darłowie. Myślę, że warto wszystkich wielbicieli twórczości Andrzeja Wajdy zapraszam na sobotni wieczór do Darłówka.
Pan burmistrz wspomniał o tych nowoczesnych technikach. Dzięki nim Darłowski Festiwal także na naszej antenie. Jutro jakby w ramach prapremiery naszego słuchowiska od 18:00 dyskusje wokół słuchowiska. Potem będzie koncert na muzycznej scenie Radia Koszalin i w niedzielę, nie w niedzielę, a w sobotę to co najważniejsze, czyli najpierw konkurs o bursztynowy mikrofon, a potem Gwiazda. Promujemy młodą polską muzykę już po raz kolejny. Czy to jest realizacja misji Polskiego Radia?
Sądzę, że tak, dlatego i powtarzam to zresztą od kilku lat, mianowicie przecież promujemy polską piosenkę, polskie słowo. Warunkiem udziału w naszym finale naszego konkursu o bursztynowy mikrofon Radia Koszalin jest właśnie premierowa polska piosenka. W tym roku troszkę zmieniliśmy formułę.
Mianowicie zamiast 10 zespołów, które zapraszaliśmy dotychczas na przesłuchania, zaprosiliśmy samych finalistów i to będzie czwórka finalistów, zresztą już znanych, dlatego że te osoby już się pojawiły na festiwalu w Opolu między innymi, także jest to też interesujące, że występują także na naszym festiwalu. Zresztą w poprzednich edycjach okazało się, że ci, którzy występowali najpierw u nas, potem trafiali do Opola. No tym razem mamy Kasię Popowską, która jest już można by rzec od kilku miesięcy gwiazdą polskiej sceny muzycznej, która wystąpi u nas. Wystąpi warszawski zespół Hanza, rockowy zespół, czterech fajnych, młodych, przystojnych chłopaków. Wystąpią Kinga i Karolina Pruś, które z Gdańska, które już błysnęły w programach telewizyjnych poszukujących talentów. No i wystąpi Gabi Gąsior, która również była w Opolu wraz w duecie ze swoim mężem, więc mamy naprawdę bardzo silny finał w tym roku i myślę, że też wspólny koncert, który będzie trwał jakieś 2,5 godziny w sobotę wieczorem, no, też będzie atrakcyjniejszy niż taki przegląd zespołów jak w poprzednich latach.
Przed 21 w sobotę poznamy zwycięzcę i dowiemy się, kto otrzyma bursztynowy mikrofon w tym roku, a zaraz potem gwiazda, którą będzie można także usłyszeć na naszej antenie.
No właśnie, tą gwiazdą wspólną na wspólnej naszej muzycznej scenie będzie zespół Elektryczne Gitary, wszystkim znany i który posiada w swoim repertuarze sporo fajnych przebojów, więc na pewno będzie to duża atrakcja. Tym atrakcyjniejszy będzie ten muzyczny wieczór, że właściwie te koncerty będą jeden po drugim, a więc będzie można od godziny praktycznie 18 no, bawić się przy dobrej polskiej muzyce. Ale co jest jeszcze ważne, bo myśmy odeszli w tej chwili do muzyki, a zapomnieliśmy wspomnieć o tym, że jeszcze w piątek po prapremierze słuchowiska będzie naprawdę niezwykłe spotkanie z twórcami, a więc Danielem Odiją, pisarzem, który jest autorem przecież Tartaku, ale także z Andrzejem Brzoską, realizatorem, reżyserem muzycznym i z Dariuszem Błaszczykiem, który napisał adaptację i wyreżyserował tę sztukę, można by rzec. Więc bardzo serdecznie zapraszamy też na spotkanie właśnie autorskie.
To spotkanie autorskie w hotelu Apollo. Koncerty, o których mówiliśmy przed chwilą, to przy latarni morskiej w Darłowie, więc miejsce magiczne. Zresztą w tym roku festiwal przenosi się w okolice hotelu Apollo. Tam już wszystko przygotowane.
Tak, byłem tam wczoraj wieczorem i muszę nieskromnie powiedzieć, że sam byłem pod wrażeniem. Jest wielka hala festiwalowa postawiona na plaży. Sceneria naprawdę wakacyjna. Wszyscy ci, którzy zechcą przyjść na te różnego rodzaju spotkania naszego festiwalu Media i Sztuka, będą sobie siedzieli wygodnie w krzesełkach, a patrzyli na to, co się dzieje na scenie, słuchali, a jednocześnie mieli piękny widok na plażę, na morze.
Jak zechcą w trakcie wyskoczyć, popluskać się w wodzie, a później wrócić, to wszystko jest dozwolone, bo to nie jest festiwal pod krawatami, w jakichś takich bardzo reprezentacyjnych strojach. To jest festiwal kulturalny, plażowy, można być w krótkich spodenkach, prosto z plaży w klapkach wejść. Naprawdę tutaj żadnego on nie przewidujemy i zapraszamy wszystkich, którzy chcą wypoczywać, a jednocześnie spotkać się z autorami ulubionych książek, z wybitnymi dziennikarzami, z aktorami, posłuchać dobrej muzyki, czyli łyknąć łyk kultury w trakcie wakacji. To tylko w Darłowie i Darłówku przez ten dłuższy weekend już od czwartku.
A ja dodam, że my będziemy jako radio relacjonować te wydarzenia i też nadawać na żywo z Darłowa przez 3 dni właściwie. Popiszemy się też naszym nowym nabytkiem, czyli wozem satelitarnym, który naprawdę warto go nie tylko podziwiać ze względu na jego walory techniczne, ale przede wszystkim na miejscu można poznać jego walory wizualne.
O, gratuluję, panie prezesie.
Zapraszamy serdecznie. Mamy otwarte studio przy latarni morskiej, przy plaży, przy hotelu Apollo przez 3 dni.
Ja jeszcze jedną rzecz zapytam. Dlaczego warto? Dlatego, że tak jak pan burmistrz powiedział wcześniej, to w zasadzie jedyny w tej chwili tego typu festiwal tutaj na Pomorzu, dlatego że Karuzela Kultury z różnych powodów się w tym roku nie odbywa. To duży wysiłek organizacyjny, finansowy. Trzeba w zasadzie pracować nad festiwalem od momentu, kiedy zamyka się poprzedni festiwal. Czy ten efekt promocyjny, czy to oddziaływanie na atrakcyjność turystyczną miejsca jest satysfakcjonujące?
Tak, jesteśmy zadowoleni. Zamierzamy ten projekt dalej rozwijać. On co roku chyba jest bardziej okazalszy. Co roku zdobywamy doświadczenia i co roku właściwie idzie nam łatwiej, bo również zapraszanie wybitnych luminarzy kultury, dziennikarstwa jest łatwiejsze. Jeżeli ktoś pyta, no dobrze, a kto tam był na poprzedniej edycji? Jeżeli wymieniamy wtedy te nazwiska z pierwszej ligi, no to łatwiej już następnym powiedzieć, dobrze, to przyjadę do Darłówka, mimo to, że to jest trochę daleko z Warszawy, z Krakowa, z tych ośrodków kulturalnych, gdzie najczęściej nasi goście mieszkają czy tworzą na stałe. Warto, warto, bo większość mieszkańców, nie tylko Darłowa, ale tutaj w regionie bardzo dobrze ten projekt odbiera. Z roku na rok jest coraz więcej osób, które przychodzą na różnego rodzaju spotkania, ale również no, nie ukrywamy, że chcemy w ten sposób niejako kształtować naszą markę jako kurortu takiego, który Jest kurortem kulturalnym, <laughs> czyli gdzie można oczywiście beztrosko spędzić czas, ale jednocześnie, bo czasami w ciągu roku po prostu nie ma czasu przeczytać książkę, pójść do kina, to można to zrobić właśnie w Darłówku, właśnie w Darłowie w czasie wakacji.
Że polecamy panie burmistrzu, żeby zwolnić, a jak wspólnie daje sobie radę marka Darłowo i marka Polskie Radio Koszalin. Dziś od 16 będzie można się przekonać w ramach kolejnej już edycji festiwalu Media i Sztuka. Zapraszamy.
Tak, bardzo wszystkich zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
Piotr Ostrowski, prezes zarządu Polskiego Radia Koszalin i Arkadiusz Klimowicz, burmistrz miasta Darłowa, byli gośćmi porannego wydania Studia Bałtyk.
Dziękuję, panie redaktor.
Dziękuję.
Gość Studia Bałtyk.